Ramzy Baroud to palestyński dziennikarz, wydawca i pisarz mieszkający w Stanach Zjednoczonych. W dwa tysiące piętnastym roku uzyskał doktorat z nauk politycznych na Uniwersytecie Exeter. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku jest redaktorem i wydawcą portalu Palestine Chronicle. Wcześniej był redaktorem brytyjskiego portalu Middle East Eye, redaktorem naczelnym gazety The Brunei Times, a także zastępcą redaktora naczelnego wydania internetowego kanału Al Jazeera. Publicysta, autor tekstów między innymi na łamach The Washington Post, International Herald Tribune i Asia Times. Jest autorem kilkunastu publikacji książkowych na temat Palestyny, a także kilkuset artykułów naukowych. Wykłada na uniwersytetach między innymi w Stanach Zjednoczonych, Turcji, Wielkiej Brytanii i w Australii.
So thank you uh, for joining us, uh, Ramzy Baroud, uh, expert journalist uh, and uh, the editor of uh, Palestine Chronicle.
Dziękuję za połączenie się z nami. Naszym gościem jest Ramzy Baroud, ekspert, dziennikarz i redaktor bardzo interesującego portalu Palestine Chronicle.
Uh, very interesting uh, web portal is with us. And uh, my first question is, of course, about the, the, the current situation there in, uh, in Gaza Strip, but uh, uh, what was the real, what do you think, the real reason why start the, the operation of uh, Hamas uh, exactly now in those days, and uh, what was the goal of this operation?
Pierwsze z moich pytań dotyczy faktycznej sytuacji w strefie Gazy. Zacznijmy od tego, jaki był prawdziwy powód rozpoczęcia operacji Hamasu właśnie teraz. Jak pan sądzi, jaki był cel tej operacji?
What do you think?
Right. So, so um, there is old history um, and context that is very, very important to the story.
Ma to długą historię i swój kontekst, bardzo istotny dla tych wydarzeń.
And there is also the new context.
Istnieje również nowszy kontekst.
The old context is that uh, Palestine is, uh, is an occupied The uh, Gaza is made of refugees who have been ethnically cleansed from their land in Palestine in nineteen forty-eight.
Tłem występującym od dawna jest to, że Palestyna jest terenem okupowanym. Gaza jest miejscem zamieszkania uchodźców, którzy trafili tam w wyniku czystek etnicznych z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku.
The West Bank is under Israeli military occupation, uh, and Israel is really kind of governed by a system that can only be described by apartheid.
Zachodni brzeg znajduje się pod izraelską okupacją wojskową. W Izraelu funkcjonuje system, który określić można bez wątpienia mianem apartheidu.
Um, and this is not my own assessment as a Palestinian. Of course, there is always that element of bias, but when you see Israeli uh, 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 leading human rights organizations like B'Tselem, uh, leading international human rights organizations like Amnesty and Human Rights Watch, which have massive credibility, investigating over the years and concluding that Israel is an apartheid state.
I nie jest to tylko mój pogląd jako Palestyńczyka, choć oczywiście mam do tego określony stosunek. Można się jednak powołać na izraelskie organizacje obrony praw człowieka, jak B'Tselem, czołowe międzynarodowe organizacje obrony praw człowieka jak Amnesty International czy Human Rights Watch, cieszące się wysoką wiarygodnością, które analizowały sytuację na przestrzeni lat i uznały, że Izrael jest państwem apartheidu.
So you have that history that is happening in the background and, and all of this body of work uh, relating to that history. Then on the other hand, you have the recent developments that have been taking place in Israel, not just since Netanyahu formed his government in December two thousand
Mamy zatem takie tło historyczne i związane z nim fakty. Ale mamy również niedawne wydarzenia, które miały miejsce w Izraelu.
Nie tylko te, które zaczęły się po utworzeniu rządu Netanyahu w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, lecz powiedziałbym od dwa tysiące osiemnastego, a nawet od dwa tysiące siedemnastego roku.
uh, uh, twenty-two, but since uh, two thousand eighteen, I would say, or, or rather two thousand seventeen, when the Trump administration invested in normalizing ties between Arab countries at Israel and Israel by completely jumping over the Palestinian part as if it is no longer relevant to the political discourse in the Middle East.
Administracja Trumpa zaczęła wówczas popierać normalizację stosunków między krajami arabskimi a Izraelem, całkowicie ignorując przy tym sprawę palestyńską, jak gdyby nie była ona już w ogóle istotna w debacie politycznej na Bliskim Wschodzie.
Palestinians were watching all of this, seeing that Jerusalem is now officially recognized by the United States as Israel's capital, contrary to international law, seeing the Arabs selling out Palestine and the Palestinians, and they are becoming more and more isolated and more and more alone.
Palestyńczycy przyglądali się temu wszystkiemu. Widzieli, że Jerozolima została oficjalnie uznana przez Stany Zjednoczone za stolicę Izraela, wbrew prawu międzynarodowemu.
And, and this also taking place in the international context, the focus on, on, on the war in Ukraine, the focus on what's happening in Syria, the focus on what's happening in Libya, uh, and Yemen, shifted attention entirely from the Palestinians.
Widzieli, że kraje arabskie gotowe są ich przehandlować, a oni stają się coraz bardziej izolowani i osamotnieni. Istnieje też kontekst międzynarodowy. Przeniesienie uwagi na wojnę na Ukrainie, na sytuację w Syrii, w Libii i w Jemenie.
During this time, Israel began pushing so aggressive, uh, in such an aggressive way towards annexing the West Bank, passing laws that basically uh, completely disregard not only Palestinian rights, but the Palestinian language, the Arabic language, Palestinian culture, uh, Palestinian uh, territorial rights, Palestinian properties, even Christianity and Islam as religions have been under attack and repeatedly so.
To wszystko całkowicie odwróciło uwagę od Palestyny. Tymczasem Izrael zaczynał coraz bardziej agresywnie zmierzać w kierunku aneksji zachodniego brzegu. Wprowadzał przepisy odmawiające wszelkich praw Palestyńczykom, językowi arabskiemu, kulturze palestyńskiej, negujące prawo do terytorium i do własności. Zaatakowane zostały również ich religie, chrześcijaństwo i islam. Powtarzały się ataki na prawo do praktyk wyznaniowych, na własność wspólnot religijnych, którą konfiskowano.
Uh, so their houses of worship, their property are being attacked or confiscated. And this is with the protection of the Israeli army.
Wszystko to działo się pod nadzorem armii izraelskiej.
And this is being led by extremist uh, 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 ministers within Netanyahu's government, like Itamar Ben-Gvir, the national security minister, and the finance minister, uh, uh, Bezalel Smotrich, among others.
A na czele tych działań stanęli ekstremistyczni ministrowie z rządu Netanyahu, tacy jak minister bezpieczeństwa narodowego Itamar Ben-Gvir czy minister finansów Bezalel Smotrich i inni. Gdy to wszystko się działo, Palestyńczycy głośno wołali, błagali o międzynarodowe zainteresowanie.
All of this is happening. Palestinians have been screaming, begging for international attention.
Nic to nie dało.
Nothing has happened. So when Hamas did what it did in the morning of October seventh, not a single Palestinian, maybe they were surprised by the strategy, by the dariness, by how far they were willing to go, but not a single Palestinian seemed surprised that this is uncalled for or disproportionate.
Kiedy Hamas zrobił to, co zrobił rano siódmego października, Palestyńczycy mogli być jedynie zaskoczeni zastosowaną strategią, śmiałością, tym jak daleko zamierzał się posunąć. Żaden Palestyńczyk, niezależnie od różnic ideologicznych czy miejsca swojego zamieszkania, nie odniósł wrażenia, że te działania są jakoś nieuzasadnione czy nieproporcjonalne.
Every single Palestinian, regardless of where they stand ideologically or even geographically, understood this to be an outcome, retaliation of this massive build-up that has been taking place in Palestine for the last few years.
Uznano to za odpowiedź i reakcję na to, co działo się w Izraelu w ciągu ostatnich kilku lat.
Mm-hmm. Okay, but was it a kind of uh, uh, emotional reaction more or a kind of uh, strategy, part of a plan?
Rozumiem. Jednak czy była to reakcja bardziej emocjonalna, czy stanowiąca część jakiejś strategii, planu jakiegoś?
Because, uh, of course, it's too early now to estimate the final outcome of, of this conflict.
Oczywiście za wcześnie jeszcze na szacowanie ostatecznych wyników tego konfliktu, ale widzimy już przecież tragedię związaną z bombardowaniami Gazy.
But uh, anyway, we already see the tragedy of, uh, uh, you know, all these uh, bombardments.
Of uh, Gaza Strip, and uh, I, I think that thousands, uh, I mean, it's hard to estimate also, but thousands of civilians.
Pewnie są już tysiące ofiar cywilnych, choć trudno jest oszacować rzeczywistą ich liczbę.
Uh, so, uh, was there any strategy in this decision of Hamas, or, or it was just emotional uh, reaction?
Czy zatem w działaniach Hamasu była jakaś strategia? Czy wynikały one tylko z emocji?
And, and, not at all. I don't think it's emotional reaction.
To absolutnie nie była reakcja emocjonalna.
We could actually apply the emotional reaction theory to previous uh, conflicts, uh, because usually it's Israel that starts conflict and Palestinians retaliate.
Teorię o działaniach emocjonalnych zastosować możemy istotnie do poprzednich konfliktów. Zazwyczaj wywoływał ją Izrael, a Palestyńczycy odpowiadali.
Now you would say, well, any act of resistance under military occupation is an act of retaliation.
Może pan powiedzieć, że każdy przejaw oporu w warunkach okupacji wojskowej stanowi wyraz odwetu.
Yes, but when we talk about retaliation, we are talking about Palestinians firing hundreds of rockets into Israel in retaliation of Israel doing something to the Palestinians, bombing, assassinating, doing that sort of thing.
I tak właśnie jest. Takim odwetem jest wystrzelenie setek rakiet przez Palestyńczyków w reakcji na kolejne działania Izraela przeciwko nim.
This time around, it was the Palestinians that initiated, uh, not initiated the aggression, but initiated this particular bout of conflict because they thought that the time was right.
Zrzucanie na nich bomb, mordowanie ich i tak dalej. Tym razem to Palestyńczycy zaczęli. Nie samą agresję, lecz tę konkretną odsłonę konfliktu, bo uznali, że nadszedł właściwy czas.
And I suspect that this has been a well-coordinated attack with other uh, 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 Palestinian groups, but also with other Arab groups, namely, namely Hezbollah, namely Hezbollah in Lebanon.
Uważam, że był to dobrze przygotowany atak wspólnie z innymi organizacjami palestyńskimi i arabskimi, zwłaszcza z Hezbollahem w Libanie. Moment działania został bardzo ściśle skoordynowany i zaplanowany.
Uh, so the timing is, has been very uh, well orchestrated and planned, and that's where the element of surprise comes from.
Stąd wziął się element zaskoczenia. Wszystko, co się stało, stanowi najwyraźniej część szerszej strategii.
And everything that has been taking place seemed to, to fit into a larger strategy.
Wygląda na to, że przeanalizowano wszystkie przewidywalne reakcje Izraela i zdecydowano się działać w sposób odwrotny.
And it's it, and as if they were studying all the possibilities that Israel would have anticipated, and they did the exact opposite.
Zamiast przeprowadzania ostrzału nocą, zrobiono to w dzień.
And instead of firing at night, they fired during the day.
Zamiast ostrzału rakietowego wtargnięto pieszo, samochodami na motocyklach i na spadochronach, drogą morską do osiedli żydowskich.
And instead of hitting with rockets, they moved uh, uh, to the settlements uh, on foot or by car or motorcycles. They parachuted from the air. They came from sea.
Zamiast używać tuneli, poruszano się po powierzchni.
Uh, and instead of going through tunnels, they went over ground.
Izrael był przygotowany na coś zupełnie odwrotnego, a Palestyńczycy działali całkowicie inaczej.
Israel prepared for the opposite possibilities. Um, and yet they did, the Palestinians ended up doing the exact opposite. I can't imagine something of that nature would take this that years of preparation.
Mogę sobie wyobrazić, że coś takiego wymagało całych lat przygotowań.
This is why when the Americans and the Israelis make the claim, oh, these are the Iranian money that the Biden administration has released to Iran, it's impossible for several reasons.
Dlatego, że Amerykanie i Izraelczycy twierdzą, że przyczyniły się do tego irańskie pieniądze, które odmroził Biden. To jest po prostu niemożliwe. Z różnych przyczyn. Podobnie jak twierdzenia, że w Libanie odbyło się spotkanie Hamasu z irańskimi oficerami.
Uh, and, and also the claim that, oh, there was a meeting between Iranian operatives in Lebanon and Hamas. It can't be, because if these meetings did in fact take place, they took place three months ago.
Jeśli takie spotkanie rzeczywiście miało miejsce, doszło do niego trzy miesiące temu.
Uh, so can, can you imagine that money that hasn't been released in full has been used, transmitted, or transferred, purchased arms, and created infrastructure?
Jak można zatem zakładać, że pieniądze, które jeszcze faktycznie nie zostały odmrożone, zostały już wykorzystane, przetransferowane, dostarczone na zakup broni i stworzenie infrastruktury, a wszystko to w ciągu kilku tygodni?
All of this happening within the matter of a few weeks. This is the kind of operation that needed years in the making and in the preparations.
Ta operacja wymagała całych lat działań i przygotowań.
And that, that gives more credibility to the analyses like the one that was offered by Reuters, that while Hamas was giving the impression that it, it doesn't want to
Potwierdza to wiarygodność analiz takich jak ta, którą opublikował Reuters, które mówią o tym, że Hamas kreował mylne wrażenie, że nie zmierza w kierunku bezpośredniej konfrontacji z Izraelem.
Te działania konfrontacyjne pozostawiono innej grupie palestyńskiej, islamskiemu dżihadowi, co wywołało falę krytyki wśród Palestyńczyków nawet w mediach izraelskich, które pisały, że Hamas zajmuje się ruchem oporu z pięciogwiazdkowych hoteli.
Engage in an uh, uh, outright confrontation with Israel, leaving the other group, the Palestinian Islamic Jihad, dealing with that particular task, raising a lot of criticism from Palestinians and even Israeli media, saying, oh, Hamas is now launching resistance from five-star hotels. Now Reuters is saying this all, all of this was a facade.
Według Reutersa wszystko to było przykrywką.
The Islamic Jihad knew it, Hamas knew it, and very selected groups of people knew it.
Wiedziały o tym Hamas, islamski dżihad i niewielka grupka osób.
And indeed, Israel bought that impression that Hamas is out of the actual military equation and it's someone else that we are fighting against.
Izrael rzeczywiście się na to nabrał, bo sądził, że Hamas zrezygnował z działań militarnych i pozostawił je innym.
That was all a ploy.
To ma sens, biorąc pod uwagę ogrom przygotowań i ilość zasobów niezbędnych do takiej operacji.
And it really does make sense considering the amount of preparation uh, and the time and the resources that is required for this kind of
Mm-hmm. Very interesting. And uh, what about uh, Iran? You have mentioned uh, Hezbollah.
A co z Iranem?
Uh, of course, that uh, mostly experts that is, well, ninety percent controlled by Tehran.
Wspomniał pan o Hezbollahu. Większość analityków twierdzi, że jest on w dziewięćdziesięciu procentach kontrolowany przez Teheran.
So uh, was Iran aware of uh, all those preparations, or could it somehow assist?
Czy Iran wiedział o tych przygotowaniach i mógł je jakoś wspierać, nawet niekoniecznie finansowo, lecz logistycznie i na inne sposoby?
I mean, not financially, but, but you know, logistically and in other ways.
Um, I, I, I wouldn't be surprised if that was the case, even though the Iranians, of course, strategically, they are maneuvering, they're saying um, this is all a Palestinian decision.
Nie byłbym zaskoczony, gdyby tak było, choć oczywiście Irańczycy strategicznie kluczą. Mówią, że była to decyzja wyłącznie palestyńska.
And I think it is all a Palestinian decision, but it doesn't mean that they did not receive assistance.
Ja również sądzę, że decyzję podjęli sami Palestyńczycy, ale to nie oznacza, że nie otrzymali wsparcia.
Um, and I think that particularly because Iran and Hezbollah have been under a lot, immense, in fact, uh, American and Israeli pressure in recent years.
Szczególnie w kontekście faktu, że Iran i Hezbollah znajdowały się w ostatnich latach pod ogromną presją amerykańską i izraelską.
Hezbollah and Iranian positions have been bombed in Syria repeatedly uh, in recent years.
Bombardowano bazy należące do Hezbollahu i irańskie w Syrii.
Hundreds of their fighters, commanders, generals have been killed, and they held it.
Działo się to regularnie i w efekcie zginęły setki bojowników, dowódców, dziennikarzy.
They did not retaliate. They did not feel like they could open another front because they had so many other political balances, uh, nationally and regionally, that they needed to keep in mind.
Lecz oni nie decydowali się na działanie odwetowe, na otwarcie kolejnego frontu. Musieli bowiem zajmować się wieloma sprawami regionalnymi i międzynarodowymi, które ich pochłaniały.
Uh, so this is all this kind of um, kind of built up pressure over the years. Now that the Syria uh, uh, conflict and war is easing up, now that, um, that Iran is financially and military and strategically more comfortable than they used to be because of various elements, including, including the, uh, the Russia-Ukraine war as well.
Mieliśmy zatem wywieraną przez lata presję. Teraz jednak konflikt i wojna w Syrii nieco ucichły. Iran ma dogodniejszą sytuację finansową, militarną i strategiczną. Dzieje się tak z różnych przyczyn, w tym z powodu wojny rosyjsko-ukraińskiej.
And now that they are manufacturing the kind of weaponry that they are no longer dependent on weapon supplies coming from, coming from others, so they cannot really show off in terms of military strategy.
Produkują obecnie takie rodzaje broni, że przestali być zależni od jej dostaw z innych kierunków. Wygląda więc na to, że Irańczycy byli gotowi w tym samym czasie, co Hamas.
Um, so it seems that they were ready at the same time that Hamas was ready, or in, in other words, it seems that Hamas might have waited for the readiness of its other partners in this struggle in order for it to take to make that move.
A być może to Hamas z wykonaniem tego ruchu czekał na gotowość swoich pozostałych partnerów zdolnych do walki. Podam panu dobry przykład pokazujący sposób myślenia i strategii obranej przez Hamas.
And just to give you a very uh, a good example that could actually demonstrate that kind of that kind of lines of defense mentality or strategy that is being used by Hamas.
Mówiłem od samego początku, że Hamas zdawał sobie sprawę, że Izrael reaguje skrajnie i nieproporcjonalnie na pojedyncze zdarzenia, jak na przykład zabójstwo czy porwanie żołnierza.
And I argued this in the beginning of the war, that Hamas knows that Israel retaliates uh, in, in, in extreme and disproportionate ways to a single event, uh, killing a soldier, kidnapping a soldier, with, you know, Israel would, would, would uh, all hell breaks loose in Gaza.
Nie zrobiliby zatem czegoś takiego jak dosłownie inwazja na tereny przygraniczne i zajęcie ponad dwudziestu pięciu osiedli, jeśli nie byliby pewni, że działają w ramach bardzo konkretnego planu popieranego przez Iran.
So they wouldn't do something of that nature as they have done by literally invading the border region and taking over twenty-five settlements and doing all of this if they did not know and they were not rest assured that there was a very strong plan that has been backing them up.
Nawiasem mówiąc, dowód na to nie pochodzi z Iranu, Libanu czy Syrii, lecz z Jemenu.
And the proof to that is actually not coming from Iran, doesn't come from Lebanon or Syria, it comes from Yemen. The, the Houthi movement in Yemen that has been fighting the Saudis and other Arab governments with the support of the United States uh, uh, over the years, made a statement in which they said, as if they anticipated a possible direct American intervention.
Przywódca jemeńskiego ruchu Huti, walczącego przeciwko krajom arabskim wspieranym przez Stany Zjednoczone, wydał oświadczenie, w którym, przewidując możliwość interwencji amerykańskiej, stwierdził, że operacja była decyzją Palestyńczyków, z którą nie mają nic wspólnego.
They said, this is a Palestinian decision, we are staying out.
Ale jeśli Amerykanie bezpośrednio zaatakują Palestyńczyków, to jego ruch odpali rakiety w kierunku Izraela.
But if the Americans attack Palestinians directly, we will be firing missiles towards Israel.
To reakcja, której nikt nawet nie przewidział.
So that's another line of defense that has not even been anticipated by anybody and proves that none of these things were spontaneous emotional reactions.
Pokazuje, że żadne z podjętych kroków nie stanowiły działań spontanicznych i emocjonalnych.
So if uh, United States would somehow directly engage in the conflict, we might speak about, well, at least a regional war with uh, several actors from uh, the Middle East.
Jeżeli Stany Zjednoczone zaangażowałyby się jakoś bezpośrednio w konflikt, to moglibyśmy mówić o co najmniej regionalnej wojnie z udziałem szeregu podmiotów z Bliskiego Wschodu.
And what about Turkey? Uh, I mean, verbally, uh, of course, Erdogan has voiced uh, maybe not support, but understanding for uh, for uh, for the Palestinians.
A co z Turcją? Werbalnie Erdogan wyraził może nie poparcie, lecz zrozumienie dla Palestyńczyków.
Uh, do you think that Turkey would also, um, let's say, think about some endeavors, uh, other means for supporting Palestine?
Czy Turcja mogłaby również podjąć jakieś próby, jakieś działania na rzecz Palestyny?
Um, I think I think we have to be honest with ourselves. I think Turkey, the same way that the uh, Emiratis, the Saudis, the Bahrainis, the Egyptians, and others, um, kind of reach a conclusion that we feel what we feel about Palestine, but from geopolitical perspective, these feelings are irrelevant.
Powinniśmy to sobie szczerze powiedzieć. Myślę, że Turcja, podobnie jak Saudyjczycy, Emiratyjczycy, Jordańczycy, Egipcjanie i inni, wychodzi z założenia, że wprawdzie ma określone emocje wobec Palestyny, jednak emocje te nie mają znaczenia z geopolitycznego punktu widzenia.
Palestine really doesn't matter within the greater scheme of things, neither regionally nor internationally.
W szerszym kontekście Palestyna nie ma dla nich naprawdę znaczenia, zarówno w skali regionalnej, jak i międzynarodowej.
That was the And Erdogan met with Benjamin Netanyahu in September during the United Nations General Assembly uh, uh, meetings and, and conferences.
Do takiego wniosku dochodzą. We wrześniu Erdogan spotkał się z Benjaminem Netanyahu podczas konferencji i spotkań Zgromadzenia Ogólnego O N Z.
It was a very friendly meeting, and he did not say much about Palestine. And he invited Netanyahu back to Turkey, and he said he will visit Israel the moment that um, that that uh, Netanyahu visits uh, Turkey.
To spotkanie miało bardzo przyjazny charakter. Nie mówił zbyt wiele o Palestynie i zaprosił Netanyahu do złożenia wizyty w Turcji, deklarując, że po tej wizycie sam również przyjedzie do Izraela.
And there was a lot of disappointment on the part of the uh, Palestinians, knowing how important and significant uh, geostrategically uh, and, and, and emotionally and politically uh, for them is.
Było to dla Palestyńczyków, którzy zdawali sobie sprawę z geostrategicznego, emocjonalnego i politycznego znaczenia, jakie ma dla nich Turcja, wielkie rozczarowanie.
Um, will we see uh, a, a Turkish departure from that softened position and a return to the stronger pro-Palestine solidarity declared openly by the government, by the people, by the media?
Czy zobaczymy teraz rezygnację Turcji z tego miękkiego stanowiska i powrót do mocniejszych, solidaryzujących się z Palestyną publicznych deklaracji władz, społeczeństwa i mediów?
I think we might end up getting to that point, and I think sooner than later. Uh, but at this point, I think Arab countries uh, in particular that have been normalizing with Israel are extremely alarmed.
Sądzę, że prędzej czy później to nastąpi. Myślę, że w tej chwili już kraje arabskie dążące wcześniej do normalizacji stosunków z Izraelem zaczęły być wyjątkowo ostrożne.
Extremely alarmed. They, they find themselves politically irrelevant. Uh, Israel has threatened that they are going to bomb any Egyptian aid convoys that are gonna go to Gaza.
Spostrzegły, że mają niewielkie znaczenie polityczne. Izrael zagroził, że ostrzela każdy egipski konwój z pomocą humanitarną zmierzający do Gazy.
So here is Egypt, Israel's closest ally in the region, who has daily intelligence sharing operations going on uh, between them uh, to, you know, against uh, terrorism and all, all the rest.
A przecież to Egipt, najbliższy sojusznik Izraela w regionie, który codziennie realizuje wymianę informacji wywiadowczych przeciwko terroryzmowi i w innych sprawach.
And they are being threatened with bomb by Israel if they try to help the Palestinians.
I padają pod jego adresem groźby ze strony Izraela, jeśli spróbuje pomagać Palestyńczykom.
There's a lot of pressure building up in Egypt. We have seen that reflecting itself in, in an attack by an Egyptian soldier uh, uh, or officer at Israeli tourists in Alexandria.
Na Egipt wywierana jest ogromna presja. Widzieliśmy to przy okazji ataku egipskiego żołnierza na izraelskiego turystę w Aleksandrii.
Um, but if you follow the media narrative coming from Egypt and the media discourse coming from Egypt, suddenly, and I'm talking about pro-regime, not radical leftist or pro, the pro-regime narrative, suddenly they are rediscovering Palestine and the importance of Palestine and the brotherhood between the nations and all, all this stuff.
Jeśli jednak popatrzymy na narrację i dyskurs mediów egipskich, mam na myśli media prorządowe, okazuje się, że odkrywają one Palestynę na nowo. Znaczenie Palestyny, braterstwo między narodami i tak dalej. Bo zapanował strach, że za wszystko to przyjdzie zapłacić cenę.
Because there's a lot of fear that this might end up happening at our expense.
Izrael przegrywa i dzieje się to coraz szybciej.
Israel is losing, and it's losing fast.
Tym samym wrogowie Palestyny staną się wrogami Arabów, a przyjaciele Palestyńczyków będą przyjaciółmi dla wszystkich Arabów.
And as a result, the enemy of the Palestinians will become the enemy of all Arabs, and the friends of the Palestinians will be the friends of all Arabs.
To wszystko każe się zastanowić, jak udało się w ciągu jednej doby, kilku godzin, kilkudziesięciu minut stać się ważnym elementem gry geopolitycznej na Bliskim Wschodzie.
And the whole thing is really bewildering. How could you, within a day, within one hour, within the twenty minutes of the first hour of the first day, really inject yourself as an extremely important component in the geopolitical game of the Middle East?
Jak to osiągnąć, znajdując się przy tym w warunkach oblężenia? To naprawdę wymaga pogłębionej analizy i refleksji.
And how do you do that under siege? This is something that really requires very deep analysis and reflections.
W sumie uważam, że mamy wśród analityków kryzys, jeśli chodzi o umiejętność oszacowania tego, co dzieje się teraz w Palestynie.
It's, I, in fact, I feel like there's an analytical crisis uh, in, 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 in our estimation of what is happening in Palestine and Israel right
Certainly, and, and the, the very last question, if you, <laughs> uh, if you don't mind, uh, well, uh, watching all of this in United States, what do you think about, uh, let's say, the information struggle, the struggle for the, of the pictures, of the narratives uh, from the conflict?
Jeszcze jedno pytanie, jeśli pan pozwoli. Obserwuje pan to wszystko ze Stanów Zjednoczonych. Co pan sądzi o przebiegu konfrontacji informacyjnej między różnymi obrazami i narracjami na temat tego konfliktu?
Because we in Europe, uh, of course, uh, we have a, let's say, total domination of the Israeli narrative, uh, of course, at the moment being.
W Europie mamy właściwie całkowitą dominację narracji izraelskiej, przynajmniej na razie. A jak to wygląda w Stanach Zjednoczonych z pana perspektywy?
How is it in the, in the United States?
now. For the first Time in a long, long time in America that we see complete unity between all aspects of uh, media, uh, uh, intelligentsia, uh, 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 intellectuals, uh, politicians from both sides, from both sides.
Po raz pierwszy od bardzo dawna w Ameryce mamy całkowitą jednomyślność wszystkich mediów, inteligencji, intelektualistów i polityków z obu stron. Owszem, republikanie starają się sprawę wykorzystać politycznie, atakując demokratów i zarzucając im, że oddali pieniądze Iranowi, że nie traktowali wystarczająco dobrze Izraela.
Yes, the Republicans are trying to exploit that politically by attacking Democrats by and, and saying, oh, you gave money to Iran, or you were not good enough to Israel.
Biorąca udział w prawyborach Partii Republikańskiej Nikki Haley wypowiedziała się w szokujący sposób na antenie Fox News i nikt tego nie zakwestionował.
Uh, Nikki Haley, the presidential hopeful on behalf of the Republican Party, made a chilling statement on Fox News that nobody challenged anywhere in the United States mainstream media, where she said to Netanyahu, she said, Netanyahu, and she looks at the camera in, in this really terrifying voice and, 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 and act where she says, finish them, finish them, meaning the Palestinians.
Zwróciła się do Netanyahu z przerażeniem na twarzy, mówiąc: wykończ ich, mając na myśli Palestyńczyków. Wzywała do ludobójstwa, a Amerykanie temu przyklasnęli. Obserwuję politykę amerykańską już od dwudziestu pięciu lat.
He called for genocide, and Americans are applauding that.
Jestem zaangażowany w debaty zarówno w głównym nurcie, jak i alternatywnie.
I have been reporting on American politics for twenty-five years now, and I have been involved and engaged in American discussions, mainstream and alternative, and I tell you, we have never experienced anything like this before.
I powiem panu, że jeszcze nigdy nie doświadczyliśmy czegoś takiego jak teraz. Nawet w czasach, gdy nie mieliśmy w Ameryce zbyt wielkiej reprezentacji intelektualistów, dziennikarzy i mediów palestyńskich, nadal istniał jakiś margines.
Even during, during times where we did not have a great deal of presence of Palestinian uh, intellectual or journalist and media presence in America, we were still granted margins, a voice that was a muffled voice, but it was heard once in a while.
Mogliśmy od czasu do czasu jakoś zabrać głos. Teraz całkowicie nas skasowano. A mamy przecież znaczących intelektualistów, uczonych, dziennikarzy, artystów, jedną z najlepiej wykształconych społeczności tutaj, w Stanach Zjednoczonych, a jednak usunięto nas z mapy amerykańskich mediów.
We have been completely erased at a time where we have powerful academics, intellectuals, journalists, artists, and a community that is one of the most highly educated here in the United States, but we have been erased from the American media map.
Prawo istnienia mają wyłącznie głosy proizraelskie i te, które wzywają wprost do ludobójstwa Palestyńczyków.
Only pro-Israeli voices and voices that are calling for outright genocide in Palestine.
So unfortunately, it's uh, quite similar situation in Europe now.
No cóż, niestety sytuacja jest dość podobna do tej w Europie.
Uh, thank you for, for uh, this interview, and uh, well, hopefully uh, you will find time to, to comment uh, new events, uh, hopefully more optimistic uh, processes than uh, at the moment being in the nearest future.
Dziękuję panu za tę rozmowę. Mam nadzieję, że znajdzie pan czas na komentowanie kolejnych wydarzeń, może bardziej pozytywnych od tych obecnych. Bardzo dziękujemy za pana głos i spojrzenie eksperckie.
So I always invite you and appreciate your, your voice and your expert opinion.